Cześć wszystkim, to ja Julian. Przejąłem kamerę, żeby wam powiedzieć, że żyję, tak żyję. I jestem w pokoju Kaliego. Co my tu mamy? Świat fizyki, proszę ja was, kartki w jakiejś wzory. Tutaj co tu mamy? Co my to mamy? Test próbny, matematyka, egzamin, proszę. Jest Jogobella, jest piórniczek. O tutaj prześwietny długopis. No, także zobaczcie, komputer. Komputer zgaszony. Tak. Mikrofon gdzieś tam w rogu, tutaj mycha tak daleko. Czyli wracam do was dopiero za jakiś tydzień, ale wrócę od razu z nową serią. Także pamiętajcie, żeby czekać. Patrzcie, jaka piękna pogoda. Na zewnątrz świeci słońce. Dlatego trzeba wyjść na dwór, wam też polecam. I widzimy się za tydzień. Troszeczkę dłużej niż tydzień. Pamiętajcie, że ja też, że ja jestem i też muszę niestety, tak jak i Kali, solidarność tutaj gra dużą rolę. Także to by było na tyle. Żegnam się z wami. Cześć, to moja ręka. Tak jest. Dobra, pa pa.